Vroom! O, gdzie ja jestem? O, dobra, przyjechałem tą śmieciarką. Całe szczęście uciekłem od boyfrienda. Ale kto tu się kręci? Ej, ty! Kim ty jesteś?
Cookie!
Vroom!
Czego chcesz?
Jak to czego? W sumie nie wiem.
Czekaj.
W sensie, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ty wyglądasz znajomo.
Wiesz co, ty też wyglądasz znajomo. Przecież ja uciekałem przed boyfriendem, walczyłem z nim.
Kim ty jesteś?
A ty?
Ja tutaj siedzę na śmietniku i jem cookie, bo mnie pokonał.
Rozumiem, rozumiem twoją rozpacz, jakby. Ach, ale głos mi się nawet zepsuł.
Nie dałeś mu rady mimo tego, że masz trzecią formę?
Mam trzecią formę, ale to za mało, za mało na niego. Musisz mi pomóc.
Jak ci pomóc?
Słuchaj, może byśmy... <clears throat> O, już głos nie ten.
Potrenowali może?
Może potrenujemy razem i wtedy go rozwalimy gnoja.
Ej, to jest bardzo dobry pomysł, ale czekaj. Cookie! Dobra, musiałem wypić.
A, dobra. Sorry, mam takie odpały. Ej, zobacz tam, zobacz.
Nie przejmuj się. Ej, co to łazi tu?
Ej, ty, ty, ty.
Koki, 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 koki.
Wrum. Ty, laska, chodź tu.
Chodź tu.
To jest ta...
Teraz się zemścimy.
Ej, to jest ta od boyfrienda, nie?
Nie ma boyfrienda. Tak, dokładnie to on.
A, teraz się zemścimy, chodź tu na głośnik.
<laughs>
Siadaj dupą tu.
Siadaj tu, będziesz nas obserwować, a potem cię zniszczymy.
Dokładnie, zniszczymy i porwiemy.
Jak nie ma niebieskowłosego.
Dobra. Dobra, to co? Improbable Outset? Nasza pierwsza pioseneczka.
Oczywiście.
A, dobra, ja chyba wrócę do normalnego głosu, bo... <clears throat>
No, przepalisz się jeszcze i co będzie wtedy?
O, dobra, o, już się przepaliłem. Jak wyleciałem z tej śmieciarki. O, dobra, ale będzie moc.
A, Trickych dwóch tutaj, dzień dobry.
Lecimy.
Lecimy z tym koksem.
Musimy potrenować, bo jesteśmy zbyt słabi, żeby...
Na boyfrienda.
No, na boyfrienda nie damy rady, także skoro już znalazłem bratnią duszę, to trenujemy.
A, bardzo miło mi z tego, że tak mówisz. Lecimy z tym koksem!
Dobra, lecimy. A jeszcze go dojedziemy kiedyś.
Patrz, jak się telepie tutaj.
Ale tutaj mamy już jego GF, także wiesz, stary, zabieramy ją.
O to nam chodziło, żeby ją zniszczyć, a teraz nie ma obrońcy.
Dokładnie, możemy ją po prostu zabrać, to jest piękne, jak cukierka.
Zabierzemy, nie oddamy.
A, podoba mi się twoja adykcja tutaj, kolego.
<laughs> Dobra, lecimy z tym, kurde.
Dobra, dobrze mi idzie. O nie!
Ile masz?
Wcisnąłem zły przycisk.
A, wszystkie naraz tutaj.
Wiesz, ja przeważnie musiałem tylko krzyczeć, a teraz muszę coś wciskać, to mi gorzej idzie.
<laughs>
Mam jednego misa.
O kurde, to ja mam 3.
O. No jesteś starszą wersją mnie, ale tak jesteś dobry.
Ale lecimy dalej.
W sumie śpiewamy moją piosenkę teraz. <laughs>
Dokładnie. Moje fazy będą później, a teraz twoja jest.
Oj, oj, ta późniejsza faza.
Ty tu bardzo chcesz zjeść cookie.
Ale ty chcesz mnie na trzecią piosenkę wziąć, jak ja jestem za słaby na to jeszcze. Wiadomo, jestem malutki.
Nie, dasz radę, dasz radę, stary, ja ci mówię.
Jeszcze nie osiągnąłem tej trzeciej formy, jak Pokémon.
Może dzięki temu właśnie osiągniesz trzecią formę. Ej, wtedy takich dwóch trikich na jednego boyfrienda.
Dobry pomysł.
Nie obchodzi mnie to, że to jest nie fair. Ale byłoby do wygrania.
Liczy się jedynie zwycięstwo i cookie.
Dokładnie. A, podołasz mi się. <laughs>
<laughs> A, cztery miski tutaj.
Dobra, ładnie, ładnie. Zobacz, jakie podobne wyniki. Super. Dobra.
Bardzo dobrze mi się z tobą, bracie, prawda, tutaj trenuje.
A, mi też się z tobą dobrze gra.
A ty się nie bujaj.
Dobra, jedziemy dalej.
A, czuję moc. Nie wiem czemu.
A, widzę, że właśnie cię tutaj rozpiera.
Nogi mi odcięło.
A, dobra, nie przejmuj się. Będziesz jeszcze lepszy. Tak, tańcz dla boyfrienda.
A, czuję przepływ mocy. Nie wiem, co się dzieje.
Pokonamy tego śmieszka małego.
A, chyba mi maska odpadnie zaraz. <laughs>
<laughs> Całe szczęście ja mam ją przymocowaną do moich kudłów. <laughs> Do tych moich dwóch różków na włosach. Więc jak będziesz w mojej wersji, to będziesz miał już łatwiej.
W ogóle jak ty to robisz, że jesteś taki duży?
Jeszcze z kolegą jestem.
Właśnie jak to jest możliwe, że jest was dwóch? O co chodzi?
Wiesz, to długa historia. Starałem się go pokonać wszystkim, co mam i no on mi został tutaj.
Ale też taki będę super?
Tak. Dlatego cię wytrenujemy i we dwóch na niego ruszymy.
O kurde.
Dziewczynę już mamy, także będzie chciał do nas przyjść. Wiesz, o co chodzi. To...
Trickych dwóch trenuje przed walką z boyfriendem?
Dokładnie. Jejku, aż się zadyszki dostałem przy mówieniu. <laughs> Ale wiesz, mamy już GF, to on do nas na pewno przyjdzie, będzie chciał.
<laughs>
Wow, dobra.
O, tu solóweczka.
To jest dobre. Robisz takie trochę... Vroom!
Cookie. Zaraz będzie.
Właśnie, gdzie było cookie twoje? Czy już przeminęło?
Powinno być, coś mi się kojarzy.
Nie, chyba będzie.
Albo minęło.
Albo minęło. To może ktoś inny nam powie, kiedy było. O! Jeżeli ktoś to słyszy.
Dobra. O kurde, tutaj ostro jest.
Może GF nam powie, kiedy było.
Ona pewnie zabrała nam cookie.
A.
Oddasz wszystko, zapłaci.
O, widzę, że bardzo chcesz cookie. Tak się telepiesz, że całą miskę byś zjadł.
Ach.
Byłem taki jak ty.
<laughs> Domyślam się.
Teraz robię tylko vroom.
Jeszcze masz chyba jakąś wersję przed sobą, nie?
Oj tak, tak.
Jeszcze jej nie osiągnąłeś.
Nas jest więcej.
Może musimy ostateczną formę przyjąć, zamienić się w ciastko, żeby pokonać boyfrienda.
Może właśnie to trzeba być ciastkiem. Co by zrobił ciastku?
<laughs>
Nie mógłby bić ciastka.
Zjadłby ciastko.
O nie, to gorsze jednak.
O.
Ale wynik podobny, bracie, jest super.
Bardzo dobrze.
Dobra, to co? Lecimy teraz moje piosenki.
Koki, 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 koki.
Dobra, jedź. A no tak, twój napad, zrozumiem.
Przyjechałem.
Może być. To tak, Tricky.
<laughs> Lecimy twoją piosenkę.
Słuchaj, Tricky, przed tobą trzecia i czwarta faza. Pierwsza Hell Clown, a druga Expurgation. Jest to naprawdę trudne, ale wierzę, że dasz sobie radę, bo jesteś mną, więc musisz dać sobie radę.
Jestem tricky, więc ja robię triki i pokonuję tą piosenkę, tak o.
O, dokładnie. Także lecimy, zobacz, będziesz wyglądał jak ja, będziesz grał tak samo jak ja, czyli na pewno pokonasz boyfrienda.
A nie jest ci ciepło, jak jesteś taki duży i czerwony?
A, jest mi ciepło, ale to żaden problem.
A, odporność masz taką wbudowaną.
Kuki.
Koki. Bardzo mi się podoba to.
<laughs> Spodoba ci się właśnie, tak myślałem.
<laughs> Koki, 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 koki. Daj mi pograć, a nie, sam śpiewasz.
Dobra, lecisz.
A, lecimy tu.
I uwaga! Jeszcze jedna rozgrzeweczka. Tak właśnie chciałem mu dać niepoznakę, wiesz, że niby jestem słaby. Ale później się odpaliłem i tym go właśnie chciałem dojechać, patrz.
O kurde, to bardzo potężna piosenka jest, ale jak mogłeś to przegrać?
Nie wiem, jest zbyt silny. Dlatego musimy uderzyć razem i zabrać mu GF. To jedno już spełniliśmy.
O, jak będziemy razem, to będzie koniec z nim i zjemy mu wszystkie ciastka z lodówki.
Właśnie, następnym razem będzie z nim koniec.
Dobra, a, ciężkie to.
Mówiłem ci, ale spokojnie, to nie pójdzie na marne.
Trening czyni mistrza, jak to się mówi.
Ło!
O kurde, ale wykrzyczałeś tutaj. <laughs>
Ojejku! Ja już sam nawet nie daję rady.
O, słabili cię, bo wrzucili cię na śmietnik, to ja się nie dziwię.
Dokładnie, skończyłem w śmieciarce.
<laughs>
Rozumiesz, uciekałem jak śmieć przed nim.
A. <laughs> Ale nie bój się. Będziemy silniejsi, jak to się mówi.
Podzielimy się ciastkami i go pokonamy. To będzie najpiękniejsze.
Dobra.
O, a czujesz to?
O, oczywiście ten kurde karmel, a, na ciastka.
<laughs> Oj, właśnie to mi się podoba.
Będzie kuki.
Kiedyś też dużo ciastek jadłem. Non stop.
Kuki, kuki. Nic dziwnego, byłeś mną, więc...
I teraz ty. Dokładnie.
Mniejszym mną. A, kuki, tutaj strzałki lecą.
Dziwnie jest się przyzwyczaić do samego siebie.
A. Czuję to, widzisz, jak się telepie? Ja się zmieniam powoli, mi się wydaje.
Wydaje mi się, że właśnie przejdziesz w kolejną fazę.
O kurde, czuję to ciepło już na sercu, że pokonamy BF-a.
Dokładnie, widać, że już GF i tak się u nas zadomowiła.
<laughs> Ciekawe, gdzie teraz jest?
Teraz nam kolanko pokazuje, wiesz, o co chodzi. Tutaj się gibie. Jejku!
On teraz pewnie pokonuje jakiegoś innego moda.
Na pewno, znowu ktoś go wyzwał, on cały czas się bije.
Słyszałem, że Matt bardzo chce go pokonać, ale nie może.
O właśnie, wiesz co, nawet Matt próbował.
A!
Ale Matt to... Matt nie dał sobie rady, my sobie damy radę. Po tym treningu?
Oczywiście, że tak.
O. Dobra, tutaj, a, łatwiutko.
O, tutaj już trzeba się napocić.
O, powiem ci, że tutaj jest ciężko jak na mój mały level Trickiego.
Ale dajesz sobie radę, zobacz punkty, naprawdę. No i jazda. I, E, A, I, I, E, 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 E.
U i... <laughs> Krztusisz się trochę, co?
A, już nie te lata.
Tyle porażek z rzędu, że nie dziwię się.
Ta porażka utknęła mi w gardle.
Dobra.
Nienawidzę tego niebieskowłosego chłopa.
<laughs> Nie bój się, przerobimy go na ciastko niebieskie, takie ładne.
O, dokładnie.
Dobra, a tutaj dużo strzałek.
Jeszcze trochę do twojej fazy. Jeszcze tam czwarta piosenka i będzie koniec.
I będę piękny, czerwony?
Dokładnie, tak jak ja. I pyk!
Ale końcóweczka cudowna.
O, piękna. Dobra, bardzo, bardzo bliskie punkty. Masz wielką szansę na przemianę. Także lecimy ostatnią piosenkę od razu i zobaczysz, co się stanie.
O kurde.
Wtedy dociśniemy tego chłopa.
I wtedy, a jak on się w ogóle tu nie zjawi, to na co nam ten trening w ogóle?
To wtedy się dobrze bawiliśmy.
A, okej. Niech będzie. A dasz mi ciastko?
No i mam... No, słuchaj, no i mamy jeszcze ją, nie? Dobra.
A co to jest? Co to jest? Nie znam.
Posłuchaj, uczniu. To jest coś, czym prawie go pokonałem.
Słucham. Expurgation?
Naprawdę, tutaj byłem tak blisko. Ale on nawet to sobie... Nawet sobie z tym poradził.
Pewnie cofnął poziom, co?
Na pewno.
<laughs>
Wiesz co, wydawało mi się, że on zawsze resetował w momencie, kiedy go trafiałem taką strzałką, która go pokonywała.
A taki strzałek nie ma. To jakiś chyba demo wersja.
Tutaj nie, ale jak się przemienisz, to będziesz miał w oryginalnym FNF-ie.
<laughs> Aha, dobra. Myślisz, że ten trening nie jest na marne, jeżeli on może sobie w każdej chwili powtarzać poziomy? To nie fair mi się wydaje.
Nie zastanawiałem się nad tym.
W sumie. My bardziej się bijemy niż myślimy, mam wrażenie.
Dokładnie, my mamy tylko się bić, pamiętaj o tym.
Dobra. Skoro tak mówisz, bracie.
Mamy chcieć go pokonać.
I nic więcej. I zabrać dziewczynę, zniszczyć ją. O kurde, aż się pomyliłem tutaj.
Dokładnie. <laughs> Nie ma problemu, przy takim treningu wszystko się myli.
<laughs> Dobra.
A, mi już nie idzie w ogóle.
Teraz ja.
Jestem załamany porażką.
Spokojnie. Będzie dobrze.
Ale lecisz, dobry jesteś.
<laughs>
Tak, widzę w tobie moc, żeby go pokonać.
Jak nie samemu, to we dwóch go pokonamy.
Dokładnie. Dla nas zasady się nie liczą.
Właśnie, ważne jest to, żeby został zniszczony.
O, bat mi wleciało, no starzeję się.
<laughs> Dobra. Pokaż, co potrafisz.
Dobra, lecimy.
Muszę przejąć od ciebie doświadczenie cenne. O, cookie! Słyszę to!
No, twoje ulubione.
Cookie. Dobrze, cookie z tobą zostało aż do tej przemiany, bo ja nie wytrzymam bez cookie.
Oczywiście, że zostało.
Nie mogę się tyle.
Akurat ciastek bym nigdy nie wyrzucił.
No, nie można. Dieta każdego trickiego to jest.
Zobacz, jak krzyczę.
<laughs>
A.
Dziobo, dziobo, dziobo. I paluchem na mnie trzymał. O kurde, to tak się zacząłeś tam gibać.
O! Już gardło nie te, ale...
Proszę tak nie rzucać strzałkami we mnie. Jestem małym trikim. <laughs>
A, musisz to przyjąć, musi się udać.
Musi.
Potrzebuję pomocnika.
Dobra. O, to za dużo kliknąłem, za dużo. Dobra.
Też mi się za dużo klika w tym jakimś Robloxie.
O nie. Dobra.
O, w ogóle oślepłem.
Właśnie, ty masz... A gdzie ja mam oczy w ogóle?
Twoje oczy to cookie.
Ja oczu nie mam. Musiałem wziąć mój ulubiony kocyk. Zapomniałem.
A ty masz kocyk?
No taki w ciasteczka, ty nie masz?
A, no to... A, dobra, to taki tam miałem, dobra.
No to o co chodzi?
Gdzie możemy tą GF dać, żeby boyfriend przyszedł?
No do restauracji, tam ją przerabiam na ciastko.
Nie, mam lepszy pomysł.
Jaki pomysł?
Albo dobra, przeróbmy ją.
No dobra, niech będzie.
Ale czekaj, jak ją przerobimy, to nie jest tak, że on nie przyjdzie?
Dobre pytanie.
Dobra, to zróbmy coś innego, za mną. Pojedziemy go szukać. Także pakujcie się.
Tak? Dobra. To włażę tutaj.
Szukamy boyfrienda i bijemy go we dwóch. Mam już dosyć.
Dobra. On już po nim.